Cześć, najwyższy czas na podsumowanie poprzedniego roku pod względem kina superbohaterskiego. Mieliśmy aż 6 filmów, co na razie jest rekordową liczbą, chociaż jeżeli się nie mylę, w tym roku dostaniemy co najmniej drugie tyle. I chciałbym parę słów o nich powiedzieć, które wypadły dobrze, które nie, może zrobić nawet moje takie top 3 z tego. Przejdźmy więc do może tych słabszych filmów na początku, tych, które uważam za lekko mówiąc nie wypały.
20 years in Gotham, how many good guys are left? How many stayed that way? He has the power to wipe out the entire human race. And we have to destroy him.
Tu oczywiście zagwozdka. Co było gorsze, Batman v Superman czy Suicide Squad? Z jednej strony Batman v Superman uważam jest gorszym filmem, jeżeli już mamy powiedzieć o to, jaką rozrywkę nam daje. Kiedy się go ogląda, czujesz po prostu smutek, czujesz takie zniszczenie postaci, i kiedy Superman ratuje ludzi, jest ci smutno. Batman, który jest manipulowany przez karteczki, na których Lex Luthor coś nabazgrał i jest przez to kompletnym idiotą, a nie detektywem, no też boli. Oczywiście sławna scena Martha, chemia pomiędzy Clarkiem Kentem a Lois Lane z na maksa zimnymi kolorami, jak to tylko możliwe i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie cały ten film no jest po prostu zły, jest praktycznie tak zły, jak tylko może być. Tylko że jest to dzieło kompletne, jest to dokładnie taki film, jaki Zack Snyder chciał stworzyć, a przynajmniej jego wersja rozszerzona. Zarzuty co do tego filmu można omawiać całą godzinę, można właściwie scena po scenie mówić dokładnie, co nie wyszło. Pod tym względem Suicide Squad jest filmem lepszym. Są tam sceny pojedyncze, które mogą usatysfakcjonować, które w pewien sposób były, nie wiem, zabawne, rozrywkowe. Jednak jeśli chodzi już o całość, no to film jest dużo większym bałaganem. Jest dużo po prostu gorszym zjawiskiem na rynku filmów, kiedy studio niezadowolone z wizji reżysera, bo ich te screeningi, czyli próbne oglądania, nie wypaliły, nie miały najlepszych opinii, próbuje dać to cały film w ręce firmy, która składa trailery, a potem nie dość, że to jeszcze nie to dostajemy, tylko jakąś dziwną hybrydę pomiędzy. Suicide Squad, co gorsze, zarobił duże pieniądze, a więc dał sygnał dla studia, że to się opłaca, że hej, jeżeli wrzucimy całą masę piosenek, które tak bardzo po prostu są jakby to powiedzieć, dopasowane, ale w sposób na wyrost po prostu. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to na przykład kiedy jedzie Amanda Waller i leci piosenka Sympathy for the Devil, albo nie wiem, lecą helikoptery i jest Spirit in the Sky. Po prostu jakby ktoś dobierał te piosenki tak bardzo, można powiedzieć, obrażając trochę inteligencję widowni. No w każdym razie, wrzucamy to, wrzucamy kolorki, wrzucamy jakąś rozpierduchę, reklamujemy film trochę Batmanem, trochę Jokerem i oczywiście Harley, co jest kompletnie innym problemem, o którym zaraz powiem. I film zarabia, mimo tego, że nie jest to absolutnie wizja reżysera. I tak, studio powinno się wtrącać w filmy, nawet bardzo... Właściwie każdy film, który właściwie dostajemy, jest wynikiem jakiejś tam ingerencji studia. W Marvelu oczywiście, że tak jest. W filmach tych lepszych, o których zaraz będę mówił. Jedynie jeden film, który będę dzisiaj omawiał, oczywiście to Deadpool, w którym prawdopodobnie ingerencja była minimalna, ale to trochę jakby zupełnie inna sprawa. Zwykle jest wtrącanie się i ono nie jest samo w sobie czymś złym. Gorzej, kiedy totalnie przemontowywany zostaje film przy bardzo drogich dokrętkach. No, robi się z tego kompletny bałagan, a tak jak mówię, najgorsze z tego wszystkiego jest to, że studio dostaje komunikat od widowni, to się sprzeda, to się opłaci. Tak więc Suicide Squad, mimo tego, że rozrywkę może zapewnić trochę lepszą, uważam, że jest bardziej właśnie szkodliwym filmem na rynku filmów superbohaterskich. Do tego jeszcze dochodzi szkodliwość Harley Quinn, która uważam, że no jest dosyć spora. Widzicie, przez cały film Suicide Squad non-stop jest powtarzane, że Harley Quinn jest taka strasznie szalona i wiele osób idąc na film ma już zakodowane albo z innych mediów, albo z trailerów, w których również cały czas mówiono ci o tym, Harley Quinn jest szalona. Tylko że Harley Quinn w filmie w czasie trwania, jakby w czasie należenia do Suicide Squad nie robi kompletnie nic szalonego. Nie ma żadnej pamiętnej sceny, w której faktycznie byłoby, wiecie, ach, ta scena z Harley Quinn, to ona pokazała w pełni jej charakter. Nie było nic takiego. Co natomiast Harley Quinn miała, to oczywiście paradowanie w bardzo skąpych ciuchach i wypinanie tyłka prosto do widza. I dla mnie naprawdę nie ma wielkiej różnicy pomiędzy Harley Quinn w tym filmie a Megan Fox w Transformers. Różnica jest tylko taka, że Margot Robbie jest dużo lepszą aktorką oczywiście niż Megan Fox i z napisanym dobrym scenariuszem mogłaby zagrać świetną rolę, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Ale ten film bazuje na tych najbardziej prymitywnych, najprostszych po prostu bodźcach, które zachęcają do pójścia do kina. Pamiętacie, jak w latach 90. komiksy się nie sprzedawały zbyt dobrze? DC zaczęło upadać, a Marvel w ogóle zbankrutował, jeśli chodzi o komiksy. No to co postanowiono zrobić? No pomijając tego, że wszyscy faceci nagle mieli więcej mięśni niż jest to realnie możliwe, wszystkie kobiety nagle rozebrano do po prostu minimum. I hej, gimnazjaliści, przepraszam, wtedy nie było jeszcze gimnazjów, nastolatkowie kupowali po prostu, wiecie, hej, rozebrane panienki, to się sprzeda. I oczywiście na dłuższą metę powaliło to kompletnie rynek komiksowy, bo ile można na tym jechać, ale do jakiegoś stopnia działało, wiecie, dzieciaki mogły sobie pooglądać.
I mam wrażenie, że z Harley Quinn zrobiono tutaj dokładnie to samo. A jest to bardzo szkodliwe na cały rynek, jakby całą wytwórnię filmów na podstawie komiksów, bo automatycznie wracamy do tych skojarzeń i znowu problem, to się sprzedaje. Co robi DC, a raczej Warner Bros., bo tutaj właśnie bardzo chciałem rozdzielić DC od Warner Bros. DC pisze świetne komiksy, a i będąc fanem, bo przez ostatnie 2 lata dużo tych nadrobiłem, naprawdę pokochałem wiele z tych postaci, więc tym smutniej mi z tego powodu, co Warner z nimi wyczynia. Tak więc co ogłosiło Warner Bros? No Gotham City Sirens. Komiks sam bazuje dokładnie na tym, mamy tam Catwoman, Harley Quinn i Poison Ivy, po prostu w komiksie wszystkie wypinają się na wszystkie możliwe sposoby, ale komiks jest pisany trochę jako autoparodia. Jakby trochę jest samoświadomy pod tym względem. Każdy wie, o co chodzi, każdy wie, że jest to pewien sposób dowcip z tego przeseksualizowania tych postaci. W filmie Suicide Squad absolutnie tak nie było. To nie było tak, że Harley się nagle wypina do widzów i wszyscy wiedzą, że ha, to zabawne, bo Harley się wypina i wszyscy śmiejemy się z tego przeseksualizowania bohaterki. Nie, nie, to było hej, gimnazjaliście, kupcie drugi bilet i zaproście jeszcze kolegów. Uważam, że to jest tak szkodliwe, jak taki przejaw tego, że hej, wróćmy do tego, wróćmy do tej mrocznej ery lat 90., no, że dlatego, jeżeli miałbym jednak określić najgorszy film tego roku superbohaterski, to byłby to zdecydowanie Suicide Squad, a nie Batman v Superman. Kolejna, trochę lepsza, mająca kilka lepszych elementów, ale w sumie dalej nieudana produkcja superbohaterska z ostatniego roku, to X-Men Apocalypse. Bo uważam naprawdę rewelacyjnej pierwszej klasie i bardzo dobrze zamykającym wszystkiemu X-Men przeszłość, która nadejdzie. Uważam, że X-Men Apocalypse był przeszarżowany, był to trochę niepotrzebny film. Days of the Future Past, czyli poprzedni film, uważam, bardzo ładną klamerką domykał wszelkie wątki. Było to fajne pożegnanie starej ekipy, ale też takie, powiedzmy, przejście, jeżeli chodzi o nową ekipę na zupełnie nowe tory. Można było od tego zacząć budować coś kompletnie nowego, pójść zupełnie jakby na tereny, których X-Men jeszcze wcześniej nie badało, a które są bardzo charakterystyczne, jak chociażby, hej, szkoła pełna dzieciaków, mutantów, którzy faktycznie się czegoś tam uczą i mają jakieś relacje ze sobą, a nie, wiecie, w walce o przetrwanie z rządem czy coś takiego. X-Men ma całą masę tych takich dodatkowych elementów, które jeszcze nigdy nie były eksplorowane, czy hej, polećmy w kosmos, jak były plotki, że niedługo zacznie się Phoenix Saga po raz kolejny, bo oczywiście nie mają pomysłu na nic innego, więc cały czas wrzucają Feniksa. No w każdym razie X-Men Apocalypse niestety okazał się być filmem niezwykle wtórnym. Zamiast podążyć dalej tropem Magneto i Xavier, wrócono cały czas do tego ich niesamowitego bromansu i od tego, jak bardzo się nawzajem kochają, ale nie mogą być ze sobą, bo mają trochę inne priorytety w życiu.
X-Men, jeśli chodzi o samego villaina, Apocalypse jest jednym z najbardziej takich ikonicznych przeciwników X-Men i w gruncie rzeczy jest bardzo prosty. Jego cała ideologia życiowa polega na tak zwanym survival of the fittest, czyli przetrwaniu tych najsilniejszych. Jego cały jakby punkt widzenia, całe życie opiera się na pielęgnacji gatunku ludzkiego, tudzież później homo superior, w ten sposób, aby ewolucja była optymalizowana, nazwijmy to, i szła najlepszą linią, jaką tylko się da. No i naprawdę ciężko spieprzyć gościa, który generalnie chce tylko zestawiać ze sobą różnych mutantów i sprawdzać, który z nich jest silniejszy. Ale temu filmowi się to udało i z, tak jak mówię, wielkiego jakby nadzorcy ewolucji stworzono gościa, który stoi na skale i krzyczy o tym, jak zniszczy cały świat, a na jego miejscu zbuduje coś lepszego. To nie do końca tak działa ewolucja, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dodatkowo dodajmy jeszcze jego oczywiście jeźdźców, którzy byli tak bezbarwni, jak tylko się da i oczywiście nie, moja absolutnie ulubiona mutantka Storm dalej nie doczekała się godnej reprezentacji, ponieważ Halle Berry, pomimo tego, że fajnie oczy robiły jej się na biało i te pioruny leciały, no niestety za cholerę nie odwzorowała jakichkolwiek cech Storm, za które ją tak bardzo lubię. Więc ta część została kompletnie położona, relacja pomiędzy znowu Xavierem a Magneto, tak jak mówiłem, kompletnie wtórna. Mystique wciśnięta do tego filmu tak bardzo na siłę, jak już tylko się dało. Już naprawdę mieli konieczną potrzebę, żeby ten kontrakt Jennifer Lawrence, wiecie, do samego końca doprowadzić. Mamy ją, mamy ją, a to taka aktorka teraz, wiecie, imię rozpoznawalne, nazwisko, więc musimy ją koniecznie tu wrzucić, chociaż kompletnie nie mamy na nią żadnego pomysłu. Jedyne, co jakoś ratuje ten film, to ta część, o której wspomniałem, czyli młode pokolenie. To, czego <laughs> jeszcze wcześniej w X-Men nie było i to jest w ogóle dziwne, że jakby adaptacja serii, która zawsze w jakiś sposób skupia się na młodych mutantach. Zaczęło się od młodych mutantów. Później mieliśmy New Mutants po tym, kiedy tamci już trochę podrośli. Skończyło się New Mutants, mieliśmy Generation X. Skończyło się Generation X, mieliśmy Generation Hope. Skończyło się Generation Hope, było Wolverine and the X-Men. Zawsze gdzieś ta szkoła i ci młodzi mutanci byli istotni, byli jakby elementem tego wszystkiego i nigdy nie zostali tak naprawdę wyjątkowo poruszeni. A tutaj udało się chociaż lekko tego dotknąć. I sceny z Cyclopsem, nawet młodą Jean Grey, Nightcrawlerem, uważam, że wypadły całkiem nieźle. Jedyny problem jest taki, że było ich naprawdę mało i jedna z luźniejszych i takich bardziej przybliżających nas do tych postaci scen w supermarkecie, która została nagrana i na YouTubie możecie ją spokojnie znaleźć, jeżeli nie widzieliście. Oczywiście została wycięta z filmu na koszt Apokalipsa, który po raz kolejny krzyczy dokładnie to samo. Mam nadzieję, że od tej pory marka ruszy w inną stronę. Czekamy oczywiście na kolejne Deadpoole, których jeszcze zaraz powiem. No i na New Mutants, licząc na to, że New Mutants będzie faktycznie krokiem w kompletnie innym kierunku i pokażą nam, że jednak z X-Men potrafią wyciągnąć coś więcej niż tylko ciągły Wolverine, tudzież romans pomiędzy Fassbenderem a McAvoyem. Przejdźmy więc teraz do tych lepszych filmów, które wyszły w tym roku, tych, które warto zapamiętać i nawet można je sobie ułożyć w top 3. Ja to zrobiłem. Tak więc na trzecim miejscu tego roku ustawiłbym Doktora Strange'a. Film z tak bezpieczną fabułą, jak tylko się dało, pokazujący, że jeżeli da się odpowiedniego bohatera, odpowiednio charyzmatycznego i wprowadzi jakiś nowy element do świata, to nawet z już oklepaną fabułą originu, historią, która tak naprawdę nie wnosi nic nowego, jeśli chodzi o sam rozwój bohatera, można zbudować dalej rozrywkowy i w miarę wciągający film. Nie było to na pewno, nie jest na pewno film, który można zestawić nawet w top 5 filmów Marvela, ale cały czas było to bardzo dobre widowisko z bardzo unikalnymi efektami specjalnymi, naprawdę wciągającymi. W mojej recenzji nazwałem to wizualną orgią. Sympatycznym głównym bohaterem, granym przez Benedicta Cumberbatcha, który teraz dzięki swojej prezencji, dzięki swojej charyzmie zainteresuje nas w dalszej części i oczywiście w nadchodzącym Thor Ragnarok wiemy, że będzie miał nawet nie tak małą scenę i oczywiście będziemy się uśmiechać od ucha do ucha, kiedy się tam pojawi. A także całkiem fajnymi postaciami drugoplanowymi, granym przez Tildę Swinton Ancient One, Wongiem oczywiście, no i może nie najlepszym złoczyńcą, aczkolwiek uważam, że całkiem fajnym zwrotem akcji, jeżeli chodzi o rozwiązanie konfliktu z głównym złoczyńcą tego filmu. Tak więc Doctor Strange jest solidnie wykonanym originem wprowadzającym kolejnego bohatera, aczkolwiek nie rozbudowującym, jakby to powiedzieć, gatunku, nie pokazującym nam, o czym jeszcze historie superbohaterskie mogą nam opowiedzieć. Miejsce drugie na mojej liście zająłby Deadpool. Jeżeli Doctor Strange nie był niczym nowym, niczym oryginalnym, ale dosyć przyjemnym i widowiskowym filmem, Deadpool jest tego dokładnym przeciwieństwem. Widowiskowość nie była w tym filmie wielka, była zaspokajająca, ale patrząc na bardzo niewielki budżet, nie mogli pokazać tam jakichś wyjątkowych fajerwerków, ba, nawet wiele z nich zostało ściętych ze względu właśnie na to, że nie dało się tego przedstawić w budżecie, jaki mieli. Jednakże ta druga część, czyli co nowego, co innego możemy pokazać w filmie superbohaterskim, została tutaj w pełni wykorzystana. Z jednej strony to zasługa, tak jak wspomniałem, przy Suicide Squad, kompletnego niewtrącania się studia, które dało właśnie tak mały budżet i generalnie stwierdzili, że nie będą się wtrącać. Ten film był, powiedzmy, wybłagany od 6 lat przez Ryana Reynoldsa i ekipę, a jego koszt był prawdopodobnie mniejszy niż straty przy tworzeniu nowej Fantastycznej Czwórki, więc studio dało im zielone światło i stwierdziło, hej, może nawet się zwróci. No, film zwrócił się dużo lepiej niż ktokolwiek mógł przypuszczać, bo bez Chin, czyli drugiego największego rynku filmowego na świecie, film zarobił najwięcej w historii jakichkolwiek filmu X-Men i mam tu na myśli czysty box office, bo oczywiście jeżeli dodamy, że był to przy okazji najtańszy film, no to siłą rzeczy zarobek jest tak naprawdę dużo większy. Wiele osób spekuluje, że gdyby Chiny miały dostęp do tego, być może pękłby miliard i Ciężko kłócić się z tym stwierdzeniem. W każdym razie, pomijając na bok już kwestie finansowe, Deadpool ma również kategorię R, która do tej pory była nie do pomyślenia w tego typu produkcjach. I o tyle, co nie podoba mi się trend i sposób myślenia, który pojawił się po Deadpoolu, kiedy wiele osób uznało, że no jakby teraz film kategorii R, to dla dorosłych i on ma, wiecie, jest dla dorosłych, jest poważny i od razu odnosi sukces i na pewno jest dużo lepszy. Nie, Deadpool po prostu świetnie kategorię R wykorzystał. To po prostu odpowiednia kategoria do odpowiedniej historii, z przekleństwami, dowcipami z podtekstem seksualnym i oczywiście dużą dawką przemocy, która absolutnie odpowiada do tego bohatera. Oczywiście łamanie czwartej ściany, cała masa gagów odnoszących się do innych produkcji Foxa. Wszystko to zagrało i dało nam naprawdę ciekawie stworzoną, dorosłą, w sposób taki bardzo dziecinny, jeżeli <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi, komedię superbohaterską. I mam nadzieję, że jest to coś, co trochę otworzyło oczy dla całego studia Fox i dlatego spoglądam z pewną nadzieją na nadchodzącego Logana, jako że te małe produkcje, może raczej to powiedzieć bardziej autorskie, mogą odnieść sukces, jeżeli naprawdę ekipa, która się za nie weźmie, jest bardzo zaangażowana, ma wielką pasję w tą stronę i kto wie, jeżeli tak było w przypadku Logana, to liczę na to, że studio również tutaj się nie wtrącało i nie wrzucało tam, nie wiem, wielkiego samuraja, robota, który ciął Wolverinowi pazury, czy Lady Viper, która zdziera sobie skórę i pluje kwasem, jak w pewnym innym filmie. A z kolei jeżeli Logan się uda, to będzie to pewien dowód na to, że po Deadpoolu Fox faktycznie się nauczył i będziemy mogli dzięki temu jednemu filmowi liczyć na dużo innych takich właśnie mniejszych, bardziej zamkniętych, bardziej skoncentrowanych na historii bohatera w jednym jakby miejscu historii. I uważam, że kino superbohaterskie tego bardzo potrzebuje. Marvel pójdzie raczej w inną stronę, więc czemu Fox nie miałby się zająć właśnie tego typu produkcjami? No i miejsce pierwsze, czyli oczywiście Kapitan Ameryka Civil War. Film, który pod względem wykonania uważam za absolutnie najlepszy w historii kina superbohaterskiego. Osobiście mam niezapomniany, że tak powiem, sentyment i miłość do Strażników Galaktyki, ponieważ miałem wcześniej również wielką miłość do tych postaci w komiksie i dostałem na ekranie dokładnie to, czego chciałem. Jednak jeżeli chodzi o samo wykonanie, ciężko mi się kłócić z tym, że jednak to film braci Russo jest absolutnie najlepszy pod tym względem. To, w jaki sposób udało im się do jednego filmu władować właściwie wszystkich bohaterów, nie licząc Hulka i Thora, których mieli pod ręką, i każdemu nadać jakieś znaczenie. To, że pomimo tego wszystkiego dalej była to przede wszystkim historia Kapitana Ameryki i jego konfliktu z Iron Manem. To, że pomimo dosyć luźnych, że tak powiem, relacji pomiędzy tymi bohaterami, widzianych w całkiem zabawnej, oczywiście prawdopodobnie najbardziej efekciarskiej w historii scenie walki na lotnisku, udało im się zagęścić tę atmosferę, jakby bardzo pogłębić ten ton, kiedy doszło już do starcia pomiędzy Kapitanem Ameryką a Iron Manem pod koniec, kiedy faktycznie czuliśmy prawdziwą stawkę i prawdziwe emocje i prawdziwy konflikt między nimi, i pewien smutek wynikający z tego, że między sobą walczą. To wszystko w jednym filmie i jeszcze do tego wprowadzenie Black Panthera, który zachwycił widownię i teraz wszyscy nie mogą się doczekać na kolejny film z Black Pantherem. Wprowadzenie po raz trzeci w tak krótkim czasie Spidermana nowego do tego świata i również w ten sposób, że wszyscy czekają na Homecoming. No uważam, że to był majstersztyk, to było po prostu arcydzieło, jeżeli chodzi o wykonanie. Ktoś może się czepiać do jakiejś samej fabuły, do tego, że nie wiem, plan Zemo był zbyt skomplikowany. Chociaż ja uważam akurat, że plan Zemo został przedstawiony w sposób ciekawy, ale nie będę teraz omawiał, dlaczego uważam, że plan Zemo jest udany, a nie. Bo jakby nawet pomijając ten fakt, uważam, że wzięcie tych wszystkich puzli, tych wszystkich ruchomych elementów i złożenie jej w tak spójny film, tak zadowalający film, dotykający, tak jak wspomniałem, tak wielu postaci, jednocześnie w ten sposób, że główna fabuła gdzieś mu nie ucieka, no było kolosalnym wyzwaniem i dającym nadzieję, że jeszcze trudniejsze zadanie, które teraz przed braćmi Russo stoi, czyli oczywiście Avengers Infinity War, gdzie pojawi się 78 postaci, czy ileś tam, jest wykonalne i da się to zrobić. Ufam tej ekipie. Co więcej, Civil War, jakby to powiedzieć, ucementowało tą misję, to podejście Marvela z wcześniejszym wprowadzaniem postaci w taki sposób, w jaki to robili. Dzięki temu, że każda z tych postaci była wcześniej dokładnie rozwinięta, nawet Hawkeye w tym filmie miał jakąś swoją rolę, miał swoje 5 minut, rozumieliśmy jego motywację, rozumieliśmy, dlaczego tam jest, ponieważ w filmie Jossa Whedona Age of Ultron, który był przyjęty w różny sposób, ale mimo wszystko postać Hawkeye'a została tam na tyle dobrze rozwinięta, że nawet on miał jakąś stawkę w konflikcie Civil War. Dlatego uważam, że jest to absolutnie najlepiej wykonany film, nie tylko Marvela, ale siłą rzeczy superbohaterski, jaki do tej pory dane nam było zobaczyć na dużym ekranie. To całe moje podsumowanie superbohaterskich filmów z 2016 roku. Jak wspomniałem, 2017 da nam co najmniej drugie tyle. Zobaczymy, jak różne grafiki się spiszą. Oczywiście czekam na Logana, żeby zobaczyć, czy studio faktycznie się nauczyło. Czekam nawet na Wonder Woman i Justice League, chociaż po pewnych ogłoszeniach <clears throat> David Goyer, tego, co Warner Bros. Tam wyczynia, ciężko mi naprawdę myśleć optymistycznie, ale mimo wszystko gdzieś w duchu liczę, że Geoff Johns, który stał się jakby szefem tego projektu, był w stanie na tyle wpłynąć, że filmy będą przynajmniej dobre, przynajmniej oglądalne, a już na pewno nie obraźliwe i szkodzące branży, tak jak zrobił to Suicide Squad. No i oczywiście dostaniemy Spidermana, dostaniemy Guardians of the Galaxy 2, jak wspomniałem, Guardians of the Galaxy to jakby moja ulubiona część świata Marvela, Kosmos. No i oczywiście Thor Ragnarok, który również będzie nawałem najróżniejszych bohaterów, ale tam również wzięto bardzo utalentowanego reżysera Taikę Waititi, który myślę, że może temu podołać i dać nam coś innego, coś takiego jak James Gunn wprowadził pewien powiew świeżości w przypadku swojego podejścia. Myślę, że Taika Waititi też jest reżyserem, który pokaże nam Thora trochę z innej strony i będzie to, liczę na to, najlepszy z filmów o Thorze, jaki do tej pory dostaliśmy. Jaka jest natomiast wasza lista, jak wy oceniacie te filmy? Czy też uważacie, że filmy mogą być szkodliwe? Czy uważacie, że było w tym roku kilka takich przebić, kilka jakby odsłonień tego, że jest coś nowego, że można z tą branżą robić coś dalej? Napiszcie w komentarzach, jak wy ten rok oceniacie. No i do następnego razu. Cześć!